Witam wszystkich serdecznie na kanale med mex Time. Ja jestem oczywiście Max, witam Was serdecznie w połowie wakacji, prawda? Ten czas szybko mija, niesłychane. Zawsze tak jest, że jak się chodzi do pracy, to ten czas idzie bardzo wolno, jak się ma urlop, czy ma się wakacje, czy to czas idzie bardzo szybko i to wszystko po prostu mija tak o pstryk. Ale mam nadzieję, że jeszcze odpoczywacie, nie myślicie jeszcze o szkole. Jeżeli jesteście na urlopach w czasie pracy, to mam nadzieję, że spędzacie ten urlop tak, jak sobie tego po prostu jak tego sobie chcieliście. Mam nadzieję, że osoby tacy właśnie gracze jak ja podczas urlopu właśnie wykorzystają też również ten czas, żeby pouzupełniać jakieś braki, jeżeli chodzi o gry. Ja to właśnie też uczyniłem i czynię cały czas, nawet ja chodzę już do pracy, bo sobie pomyślałem, cholera jasna, przecież nie po to kupuję te gry, żeby w nie nie grać, nie? Prawda? Prawda. Dobra, kochani, w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na poradnik, jak zainstalować najnowszą, największą aktualizację do Farminga. To jest niby aktualizacja, ale nazywa się to ogólnie mod. Mod sezon dziewiętnasty do Farminga dziewiętnaście. Premierę, premierę, premierę miał dwudziestego czwartego lipca. Yy, a więc dwa, trzy dni temu, tak, dzisiaj jest który? Dzisiaj jest już, dzisiaj już mamy dwudziesty siódmy, a więc no, raz, dwa, dwa, trzy dni temu, o. Dobra, yy, mod ten, yy, kochani, daje naprawdę bardzo dużo, bo on zajmuje ponad dwa giga, yy, zmienia bardzo, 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 bardzo dużo w grze. Szkoda, że dopiero teraz, ale lepiej teraz niż wcale. Tutaj możecie sobie zobaczyć na gol, na golu wszelkiego typu jakieś informacje. To jest tylko i wyłącznie mały wycinek tego, co jest zmienione w tej grze dzięki temu modowi. Natomiast całąkolwiek informację na temat o całych tam update'ach tutaj możecie sobie znaleźć właśnie na stronie Farminga Simulatora. Żeby na tą stronę wejść, słuchajcie, musimy wpisać w w w kropka farming kropka simulator kropka com i wchodzimy właśnie na taką stronę internetową. Dusimy tutaj update i właśnie pojawia nam się coś takiego. O, i to są zawsze na samej górze, zawsze są naj, naj, najnowsze aktualizacje. Tutaj mamy aktualizację Farming Simulator dziewiętnaście, Windows dziesięć, dwa giga, pobierz, dusimy.
Przepraszam najmocniej. Cały tydzień miałem bardzo, bardzo ciężki w pracy i przychodzi lekki kryzys, tu jeszcze światło na mnie wali, oczy mnie szczypią, masakra jakaś. Ale są energetyki. A właśnie, słuchajcie, ja naprawdę jestem chyba kurwa uzależniony od energetyków. Oj, piję tego naprawdę bardzo dużo. Tak nawet sobie pomyślałem, żeby zrobić może jakiś challenge lub jakikolwiek filmik dotyczący właśnie energetyków. Yy, wypiłem praktycznie chyba, słuchajcie, wszystkie, choć chyba nie do końca. Bo jak naliczyłem z moim kolegą ogólnie rodzaje energetyków, yy, pomijając każdą z firm, ale łącznie tych wszystkich energetyków, to wyszło nam około sześćdziesięciu różnych smaków, różnych firm. I żeby zrobić coś takiego, żeby pokazać wam wszystkie, wypróbować wszystkie, to by troszeczkę czasu zajęło, ale może to na jakiś inny czas. Dobra, wracamy do farminga, bo nie chcę teraz tu siedzieć pięć, przez pięć godzin i gadać o czymś, co nie jest tematem tego naszego filmu. Dobra, musimy, słuchajcie, po-, pobrać właśnie ten oto plik, w zależności jaki mamy system operacyjny. Ja mam dziesiątkę, a więc robimy pobierz, wszystko wam ładnie pokażę, tam gdzie chcecie i zapisz. Ja już mam to zapisane, bardzo proszę. O. Yy, no i tyle. Yy, tutaj mam już grę odpaloną, żeby nie było. Gra, yy, słuchajcie, jest całkowicie, że tak powiem, yy, bez modów żadnych. Ja wszystkie mody, jakie miałem, one zajmowały naprawdę w cholerę dużo miejsca. Wszystkie, wszystkie przeinstalowałem na twardy dysk zewnętrzny, na tam, na, bo nie miałem, już mi się kończyło miejsce na dysku C, tam gdzie jest system. No i tak sobie czekam i trzymam. Jak będzie trzeba, to coś będzie, będzie trzeba zrobić, żeby te mody na nowo zainstalować i sobie pograć. Ok, ale dobra. Mod mamy już, to musimy wyłączyć. Mod mamy już za, znaczy nie zainstalowany, ale mamy go już pobranego. Dobra. Pobrany mod. Pobrany. O, proszę bardzo. I teraz tak, plik ten jest I M G, a więc możemy go otworzyć przez na przykład Daemona. Ja Daemona mam, automatycznie on mi się sam zmienił się na właśnie na Daemona, więc możemy zrobić otwórz za pomocą Daemona. To jest chyba najprostszy sposób, żeby odpalić właśnie obraz płyty na Daemonie. On już jest dawno już, pewnie tak, on już jest dawno, dawno, dawno zainstalowany. O, proszę bardzo.
Nie wiem, czy też wiecie, ale to wiecie chyba na pewno. Jeśli chcecie grać Farminga dziewiętnaście bez płyty, trzeba zrobić właśnie obraz płyty z tych wszystkich plików, jakie mamy, tam gdzie mamy zainstalowaną grę. I powstaje właśnie nam obraz tej płyty. Ten obraz montujemy do Daemona i możemy sobie odpalać Farminga kiedy chcemy, bez możliwości już wkładania płyty za każdym jednym razem, żeby sobie zagrać. Dobra. I tutaj mamy właśnie ten patch, a więc go otwieramy. Bardzo proszę. Mamy tutaj. OK. Akceptujemy. Dobra. I instalujemy. On teraz dokładnie sam wyszuka, gdzie ta gra jest zainstalowana i tam właśnie zainstaluje wszelkiego typu właśnie składniki do, do tego moda. Aha, i tak jeszcze tu w ramach, zanim to wszystko nam się ładnie poinstaluje, chciałbym wam tylko i wyłącznie bardzo was, wam podziękować za to, że te filmiki z farminga są cały czas u mnie na top. Jest was naprawdę bardzo dużo, nawet nie sądziłem, że przez taki czas ktokolwiek będzie jeszcze te filmiki oglądał, ale najwidoczniej potrzeba, potrzeba dowiedzenia się, jak wygląda, jak modować grę jest bardzo, bardzo duża. Dlatego też postanowiłem nagrać i ten filmik, żeby cały być, cały czas być, że tak powiem, kurwa, w sztosie. <laughs> Oczywiście to są takie głupie żarty. Aha, i co, co chciałem wam powiedzieć, właśnie, co chciałem, za późna godzina. Co chciałem wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o pytania, bo bardzo często zadajecie mi pytania dotyczące Farminga dziewiętnaście, wersja internetowa, a więc po prostu wersja piracka, gdzie tam są problemy z siedemnastką, niby wam napisane macie, że siedemnastka. Naprawdę, ja będąc, chcąc być youtuberem, żeby to wszystko, mój kanał wyglądał w miarę sensownie, fajnie, ładnie, nie mogę absolutnie w jakiś żaden sposób nawiązywać do piracenia gier, dlatego naprawdę nie pytajcie się mnie oficjalnie pod każdym filmikiem, bo nie jestem w stanie wam na te pytania odpowiedzieć. Natomiast jeśli bardzo chcecie, żebym wam pomógł w jakikolwiek sposób, to bardzo proszę pisać na mojego Facebooka, pod każdym filmikiem jest link do mojego Face'a. I tam możecie śmiało pisać i tam postaram się wam pomóc. Jeżeli nie ja, to za, za, będę dzwonił, się dowiem, żeby, żebyście mogli sobie po prostu w grę zagrać, jeśli taką macie chęć. Dobra, ale prawda jest też taka, że cokolwiek wpiszecie na, w Google, jeśli chodzi o jakikolwiek problem z farmingiem dziewiętnaście, na pewno odnajdziecie odpowiedź. Naprawdę, to jest dwudziesty pierwszy wiek. Nie ma kurwa chyba słowa, które by Google nie miało gdzieś zapisanego i żeby nie mogło znaleźć odpowiedzi na dane pytanie z jakimś tam słowem, które po prostu on już tam gdzieś ma zakodowane. Dobra, teraz już bez żadnych jakichś głupot odpalamy, słuchajcie sobie gierkę i zobaczmy, jak to wszystko y, będzie wyglądać. Y, uruchom grę, bardzo proszę.
Dobra, tutaj kurwa. Nie wiem, po co ja to włączyłem. Dobra. Ok, mamy wersję jeden cztery jeden zero. Tu jeszcze nam coś pokazuje, że możemy sobie zainstalować kolejne jakieś tam update'y. Tego nie było. Dobra. Teraz wchodzimy w modyfikacje. Bardzo proszę, to jest, to są modyfikacje. O, proszę bardzo. Tylko że mówię, no ja tych modów, że tak powiem, nie mam. O, mus-, musiałbym je zainstalować. No i trudno, i nie mam. Hmm. Nie wiem tylko cholera po co, po co, po co, po co są te, nie wiem, mody, po, pobrania, aktualizacje. Ja kurwa nie mam żadnych aktualizacji. Też powinny być. Tu są chyba te wszystkie mody, które... Nie, bo ja myślałem, że to są mody, które w ogóle miałem już kiedyś w grze, natomiast jest ich troszeczkę mało. Nie ukrywam. Ale dobra, no nie o to chodzi, no przecież nie tutaj się spotkaliśmy, że patrzeć, kurwa, ile jak ja mam gdzieś mody. Zrobimy sobie karierę. Hmm. Kariera. Kariera. Kontynuuj, nowy rolnik. Ravenport. Dobra, może być. Kurwa i Ravenport. No oczywiście po prostu postać jest przegenie-, przegenialna. Możemy tutaj wszystko zrobić. Kurwa, to jest po prostu pff, szok. Yy, dobra, kochani, tutaj musiałem niestety, ale kamerę moją wyłączyć, bo coś się tam z nią działo niedobrego. No już tutaj jestem już zbędny, więc, więc okej. Yy, dobra, kochani, a więc tak, no tak to mniej więcej wygląda. Tu by trzeba było troszeczkę, że tak powiem, więcej się pomęczyć, więcej pogrzebać i zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Już zapomniałem w ogóle sterowanie i to wszystko, ale wiecie co zrobimy? Przynajmniej sobie spróbujemy i zobaczyć... No, kurwa. Hmm. Zobaczyć sobie, przyspieszyć po prostu sobie czas. Gdzie tu się czas przesuwa, wy wiecie, nie? Ja naprawdę nie pamiętam. Hmm, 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 hmm. No kurwa. Jest, przyspiesz czas, osiem, dobra. piętnaście, sto dwadzieścia. No zobaczymy, jestem bardzo ciekaw właśnie samej tej pogody. Tak de facto tutaj się praktycznie nic nie zmieniło, jeżeli chodzi o takie efekty mało zauważalne. Jest godzina dziewiąta, a więc to chyba raczej nie doczekamy.
Bo najlepiej to, słuchajcie, zawsze takiego moda sprawdzać już po prostu w grze. O. I tyle. I wtedy mniej więcej będziemy wiedzieć, jak to wszystko wygląda, wyglądało yy, i teraz wygląda, żeby mieć jakieś porównanie. Dziewiąta pięćdziesiąt, dziesiąta. No nie ma szans. Nie ma szans. Dobra, więc tutaj co? No nie ma tutaj za bardzo się co bawić. Mod, no sami widzicie, działa. Mod działa. Zainstalowałem poprawnie, a więc można się śmiało cieszyć, czego Wam oczywiście serdecznie życzę. A ja z Wami będę się żegnał. To jest poradnik, a nie żaden gameplay, let's play, więc nie będę po prostu grał i chuj i tyle. Dobra, serdeczne, serdeczne pozdrowionka, trzymajcie się ciepło. Zapraszam jeszcze raz serdecznie na mój konkurs do wygrania pięćdziesiąt złotych dzięki usłudze PaySafeCard. Wystarczy tylko i wyłącznie wybrać jakąkolwiek grę z różnych platform cyfrowych, gdzie jest udokumentowany czas spędzony w danej grze, zrobić screena, wysłać go na mojego face'a. Jak już się uzbiera troszeczkę chętnych, wtedy ogólnie osoba z największą ilością spędzonych godzin w danej grze wygra pięćdziesiąt złotych. Oczywiście takie gry jak Fortnite, jak LoL, jak yy, Dota i tak dalej, i tak dalej, wszystkie gry M M O R G nie mają prawa brać udziału w tej, w tym konkursie, żeby każdy z Was dokładnie wiedział. I tyle z mojej strony, pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i usłyszenia niebawem na moim kanale. Pa, pa.